Witam, tu Informatyka EC. Witam Was w filmie dotyczącym technologii 5G. Zaczynamy. Zacznijmy od wyjaśnienia skrótu 5G. Skrót ten oznacza piątą generację sieci komórkowej. Technologia sieci komórkowych cały czas się rozwija. Pozwólcie, że przedstawię Wam jej historię. Pierwsza generacja sieci komórkowej pozwalała wyłącznie na rozmowy głosowe. Powstała już w 1980 roku. Druga generacja oprócz rozmów głosowych pozwalała na komunikację tekstową, czyli SMS, oraz na połączenie z internetem o małej prędkości. Szybkość, z jaką były przesyłane dane, była prawie 200 razy większa niż w przypadku 1G. Trzecia generacja umożliwiła rozmowy wideo, dzięki prędkości, która wzrosła 140 razy względem 2G. Czwarta generacja przyspieszyła połączenie 15 razy, przez co transmisje na żywo mogą być prowadzone także przez telefon. Obecnie najnowsza piąta generacja sieci zwiększyła prędkość połączenia 20 razy. W chwili obecnej nie ma jeszcze zbyt wielu urządzeń obsługujących piątą generację sieci komórkowych, jednak te, które ją wspierają, mogą ultra szybko i stabilnie łączyć się z internetem, również kiedy podłączonych jest bardzo dużo odbiorników. Teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, czy sieć 5G jest niebezpieczna. Niektórzy twierdzą, że piąta generacja sieci komórkowych jest niebezpieczna przez promieniowanie. Aby określić bezpieczeństwo 5G, opowiem Wam trochę o samym promieniowaniu. Istnieje wiele rodzajów promieniowania, różniących się od siebie długością i częstotliwością fal. Słysząc słowo promieniowanie, ludzie kojarzą je z promieniowaniem jonizującym, czyli tym, które znajduje się na terenie wybuchu bomb atomowych lub słynnej awarii w Czarnobylu. Jednak istnieje także promieniowanie niejonizujące, do którego należą m.in. fale radiowe, ultrafiolet czy promieniowanie elektromagnetyczne. Wróćmy do pytania o zagrożeniu związanym z 5G. Być może Was zaskoczę. W naszym domu istnieje dużo urządzeń generujących znacznie silniejsze promieniowanie niż to, które można odczuć stojąc tuż pod nadajnikiem sieci komórkowych 5G. Taki maszt generuje około 0,2 mikrotesli, natomiast urządzenie, które ma w kuchni prawie każdy, czyli kuchenka mikrofalowa, aż 70 mikrotesli. Więc skoro ludzie nie boją się używać mikrofalówek, a te im zbytnio nie szkodzą, to znaczy, że 5G też im nie zaszkodzi. Teraz pokażę Wam mapy zasięgu sieci 5G w Polsce. Linki podam w opisie. Plus Orange, Tmobile, Play. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli film Ci się spodobał lub po prostu Cię zainteresowałem, zasubskrybuj mój kanał i kliknij łapkę w górę.